Dobra, rozpoczynam nagrywanie, bo to już za długo się dzieje. Jesteśmy w ikonicznym, jesteśmy w ikonicznym miejscu, czyli chata szabrowników.
Wbiję. I-
Szabrownik będzie próbował dobijać trzysetny poziom. Jako szabrownik.
Nie, nie wbiję.
Nie wbije, nie ma szans.
Nie ma? Kurwa, może się uda.
Nie. dwa dziewięć cztery max.
Niemożliwe.
A jednak.
Wbiję.
W sumie poczekaj.
Nie.
Te, unika, te unikatowe dają tyle expa, co zadanie dzienne.
No tak, ale te heroiczne chyba cztery razy tyle co unikatowe.
No tak. No bo to ci daje częściej, nie?
Za karę dostaniesz level ponad.
Mam dwadzieścia trzy jeszcze heroiczne tu.
No, dwa może.
Kurwa, nie wiem. Zobaczymy, ile bije.
Nie dobijesz, kurwa, no mówię ci, że nie dobijesz, człowieku. dwa dziewięć cztery to będzie max, jaki dobijesz, kurwa, na tym.
Dobra, niech wbija, chociaż jest co, na co patrzeć, ty.
Dobra, chuj. To się jeden poziom, znaczy pół poziomu w sumie biłem, nie?
Ciekaw jestem, ile będzie z leva.
Ej, myślałem, że serio to będzie więcej, nie? Jak tak...
No, ale ja ci to mówiłem od samego początku, nie?
Nie. Znaczy nie, zwykłe na chwilę lecą i tyle, nie? To są zwykłe. To i tak już prawie jeden level zwykły minie.
No tak, ale z heroiku będziesz miał dwa levele raptem.
Dobra, poczekaj. Nie wiadomo w sumie ile.
Z tego będziesz miał level może. No, nawet nie.
O kurde.
Kurwa, nikt nie ma tego kamyka.
No.
Dobra. Lecimy, chociaż żeby...
Ale bym dzisiaj kosił, jakbym zbroję złożył na szybko.
Żeby ten...
No mówię, dwa dziewięć cztery to jest max, jaki on z tego dobije. dwa dziewięć trzy prędzej.
Ajajaj. Kurde, no.
No, nawet dwa dziewięć cztery na tym nie dobije.
Ja tu myślałem, że to będzie game changer.
Nie, dobra, dwa dziewięć cztery będzie, no. No i koniec.
Ale poszło pod koniec.
No, byłeś blisko. W sumie trafiłeś sto procent.
No to trzysetny wbity, no. Na otchłań.
Dobry matematyk.
Dzięki.
Lecimy ten. Lecimy otchłań teraz. Za chwilę. Będzie odcinek na YouTube'a kolejny.
Dobra, ja uciekam.
Jego publikacja będzie dwa tygodnie później.
Cześć wam.